Witam na naszym kanale. Dzisiaj Wam będę chciał pokazać, jak wgrać fabryczny ROM przez Odina do telefonu Samsung A zero trzy S. Więc zaczynamy od tego, by sprawdzić, jaka jest wersja oprogramowania, jaki dokładny model telefonu mamy w menu ustawień. Więc jak nam się telefon włącza, to możemy wejść do menu ustawień, czyli ustawienia, na sam dół, informacje o telefonie. I tutaj mamy wersję modelu, czyli S M A zero trzydzieści siedem G i wersja oprogramowania mamy A zero trzydzieści siedem G X X U dwa B V H pięć. Najważniejsze to jest to, że to jest z początku jest nasz model telefonu, później jest wersja, wersja bootloadera, czyli to po X X zawsze mamy U dwa albo S dwa, jak tutaj jest. I to oznacza, że nasz bootloader to jest wersja dwa, więc żadne oprogramowanie niższe niż dwa do nas nie wejdzie, bo telefony Samsunga nie pozwalają na zaniżanie oprogramowania. Więc musimy wgrać wersję taką samą lub wyższą, żeby telefon nam działał. I tak wygląda to z menu telefonu. Drugą metodą na odczytanie wersji oprogramowania, jaka jest aktualnie w telefonie lub jaka jest wersja bootloadera, to jest wejście do trybu recovery menu i tam odczytanie tego. Więc teraz wam pokażę, jak to wygląda tam, czyli trzymamy podgłaśnianie i power, aż się pokaże logo Samsunga. Jak się pokaże logo Samsunga, to puszczamy power i trzymamy cały czas podgłaśnianie, aż nam się włączy recovery menu. Włączyło nam się recovery menu. Tak jak mówiłem, wersja oprogramowania jest tutaj do odczytania. Więc no mamy właśnie A zero trzydzieści siedem G X X S dwa B V I dwa. Więc wersja, tak jak mówiłem, bootloadera dwa. Więc możemy sobie teraz wyłączyć ten już telefonik. Schodzimy na sam dół na opcję Power Off i klikamy przycisk łącznika. Więc teraz sobie wchodzimy w Google. Wpisujemy sobie nasz model telefonu, czyli A zero zero trzydzieści siedem G. Dodajemy firmware i Google nam znajdzie strony z firmware'ami oficjalnymi Samsunga. Bierzemy sobie pierwszą lepszą stronę, nie ma znaczenia, która najszybciej nam będzie działać. Wpisujemy sobie tutaj nazwę C S C jako mm, numer, nazwę kraju, żeby nam pokazało wszystkie oprogramowania do naszego kraju. Ja sobie wpisuję Poland i mam wszystkie oprogramowania do naszego, naszej Polski, czyli Orange, T-Mobile, niebrandowane, Plus i P cztery, czyli Play. My sobie wybierzemy niebrandowane Najnowsza wersja oprogramowania mamy wersję dwa, czyli wersja dwa jest najniższa, jaką możemy wgrać i możemy wszystkie wyższe, jakie są do wgrania. Bierzemy sobie tę najnowszą, jaka wyszła, ona jest aktualna na maj dwa tysiące dwudziestego piątego. I tutaj przyciskamy, przyciskamy sobie klawisz którykolwiek z tych po kolei, yy, który u Was będzie szybciej działał. Bo raz działa ten szybciej, raz działa ten szybciej, raz działa ten, więc zależnie od tego, jak u Was w kraju będzie działał, tak sobie ściągamy. Ja sobie już ten firmware ściągnąłem wcześniej, bo chwilę to trwa, więc mam go po prostu już w dziale download, więc sobie po prostu wchodzimy do niego. To jest dokładnie to, co, co, co mówiłem, czyli ta wersja najnowsza. Dajemy sobie prawy przycisk myszy, ja używam WinRara i dajemy sobie wypakuj do. Jak się nam wypakowuje firmware, możemy sobie wejść na stronę naszą, czyli hardreset kropka info, dział download. Tutaj wpisujemy sobie Samsung Drivers i klikamy Enter. Teraz sobie wybieramy z, z Samsung Drivers zakładkę i ściągamy drivery najnowsze. Teraz wchodzimy znowu do działu download głównego. Tutaj sobie wpisujemy Odin. Dajemy sobie Enter. I ściągamy sobie najnowszą wersję Odina, jaką mamy aktualnie na stronie, czyli nasza to jest Odin trzy trzy kropka czternaście kropka cztery. I tą wersję ściągamy. Mamy wszystko pościągane. To sobie wchodzimy do katalogu z naszymi programami. Dajemy sobie yy, na drivery, dajemy sobie wypakuj do i sobie wypakowujemy. Dajemy sobie na Odin, tak samo dajemy sobie wypakuj do, wypakowujemy. Jak tam już coś było, to dajemy sobie zastąp. Oprogramowanie nam, tak samo nam się wypakowało już. Więc sobie teraz wchodzimy do katalogu z driverami i odpalamy sobie instalację driverów. Dwa razy klikamy. Jak nam wyskoczy taka informacja, znaczy, że jakieś wcześniejsze drivery były już zainstalowane Samsunga, ale czy są takie same, czy starsze, nie wiadomo, więc po prostu dajemy sobie yes i instalujemy jeszcze raz. Klikamy sobie dalej, dalej i instaluj. I czekam, aż się zainstalują. Stronę internetową możemy sobie już zamknąć. Po zainstalowaniu driverów ja zalecam restart komputera, ponieważ wtedy jakby był konflikt z driverami z, od innych urządzeń, to restartowanie komputera ten konflikt rozwiąże i nie będzie żadnych problemów z funkcjonowaniem tych nowych driverów, sterowników. Więc spokojnie czekamy, aż nam zakończy.
Ja tego nie będę wykonywał, ponieważ ja instaluję dokładnie te same sterowniki, co miałem wcześniej. I restart już wykonywałem wielokrotnie, więc yy, mam dokładnie to samo, co powinienem mieć. Sterowniki nam się zainstalowały, klikamy przycisk zakończ. Restartujemy komputer, tak jak mówiłem. Po restartowaniu komputera kontynuujemy, czyli wchodzimy sobie do katalogu z rozpakowanym Odin. Odpalamy sobie plik exe, czyli Odin trzy exe. Tu mamy informację, że po wgraniu oprogramowania telefon będzie nas pytał o konto Google, które jest w telefonie. Jest to standardowa procedura i zabezpieczenie w wszystkich telefonach Android, więc warto, ważne, ważne by było, żeby sobie pamiętać, jaki jest login i hasło do konta Google, ponieważ jeśli telefon się nie włącza czy coś i po wgraniu oprogramowania, będziemy musieli podać ten login i hasło. Więc klikamy sobie OK, wybieramy sobie B L przycisk, wchodzimy sobie do katalogu, z którym mamy rozpakowane oprogramowanie, więc ja tu mam e, tutaj, wybieramy sobie B L, B L plik, czekamy, aż nam się załaduje, wybieramy sobie A P plik, wybieramy sobie tutaj A P. To chwilę się będzie włączać, więc możemy sobie w międzyczasie włączyć telefon w trybie download, więc y, trzymamy przycisk podgłaśniania i ściszania i podłączamy kabel U S B do telefonu. Telefon nam się włączył w trybie download. Naciskamy przycisk sobie podgłaśniania raz, krótko, żeby telefon nam włączył się w pełny tryb download U S B, że jest komunikacja normalna po U S B i nasze oprogramowanie Odin zobaczy program, zobaczy telefon. Tak jak widać, pokazał nam się tutaj telefon, że jest komunikacja pełna, więc wszystkie drivery, wszystko jest zainstalowane poprawnie. Wybieramy sobie przycisk, plik C P i wybieramy sobie plik C P z katalogu. Wybieramy sobie plik C S C i wybieramy sobie plik C S C, O X M i, i nazwa. nazwa. E, musi, nie wybieramy sobie home C S C pliku, ponieważ to jest plik, który nie nadpisuje nam e, user data arena, czyli partycji użytkownika, i to by spowodowało to, że nie będzie wgrane pełne oprogramowanie. A jako że my chcemy wgrać pełne oprogramowanie, żeby był telefon czysty i żeby był w pełni sprawny, właśnie jak coś nie działało, to wybieramy ten plik C S C. Czekamy, aż się załaduje.
I klikamy przycisk Start. I teraz spokojnie czekamy około dziesięciu minut, pewnie około pięciu do dziesięciu minut na wgranie oprogramowania. Spokojnie czekamy, aż się wszystko wgra. Metoda jest aktualna na październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Działa z każdym telefonem Samsunga wydanym do tego miesiąca. Jest uniwersalna. Wydaje mi się, że nie jest jakaś skomplikowana. I bez problemu naprawi każdy opro-, każdą usterkę oprogramowa-, oprogramowania. Łącznie właśnie z uszkodzeniem yy, bootloopem, czy właśnie yy, zawieszeniem się apl-, aplikacji, zawieszeniem się oprogramowania. Wszystkie te problemy zostaną rozwiązane, wgrywając najnowsze oprogramowanie. Oczywiście, jeśli to nie jest jakaś usterka hardware'owa, jak problem z kością pamięci, czy z ramem. Więc takie wgranie oprogramowania naprawia wszystkie usterki związane z Androidem.
Oprogramowanie nam się wgrało poprawnie. Mamy tutaj napis pas na zielono, oznacza, że wszystko się wgrało poprawnie. Telefon się nam zestartował, włącza. Możemy odłączyć kabel U S B. Możemy zamknąć oprogramowanie Odin i czekamy spokojnie, aż nam się telefon uruchomi.
Telefon się chwilkę będzie włączał, ponieważ jest to pełne wgranie oprogramowania, więc wszystko telefon musi sobie rozpakować, od nowa wszystkie aplikacje i tak dalej, więc to chwilkę trwa. Ale jak widać, telefon się prawie włączył już. Spokojnie czekamy. Zaraz nam się pokaże menu powitalne. Mamy czysty, nowiutki telefonik, jakbyśmy dopiero go kupili. Klikamy przycisk Start. Wybieramy sobie język. Klikamy dalej. Dalej. Akceptuj wszystko. Ak- akceptuj. Tu możemy się połączyć z siecią Wi-Fi.
Wciskamy dalej. Akceptuj. Dalej. Dajmy sobie pomiń. Nie kopiuj.
Pomiń, jeszcze raz pomiń. Więcej, więcej, akceptuj. Tu sobie wybieramy przeglądarkę, znaczy wyszukiwarkę, dajemy sobie dalej. Dajemy sobie pomiń, jeszcze raz pomijmy to. Tu możemy sobie odznaczyć wszystkie te aplikacje, chyba że ktoś używa którejś. Dalej. Pomiń, pomiń. Akceptuj. Dalej. I zakończ. Włączył nam się home screen. Tak jak mówiłem, telefon jest w pełni włączony, wszystko działa. Jest w pełni nowe oprogramowanie wgrane. Mogę pokazać w ustawieniach. Wersja oprogramowania. Mamy trzynaście, Android One U I pięć jeden. Najnowsze zabezpieczenia z maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc to wszystko się zgadza z nowszą wersją. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Prosiłbym o łapki w górę, polubienia, subskrypcję. I do zobaczenia przy następnym filmie.